Kolejny dzień w raju. Siejemy, chociaż zaczęliśmy dosyć późno, bo około godziny 14 czekaliśmy na chłopaków z serwisu, aż przyjadą z nowym siłownikiem. Tu nie obyło się bez komplikacji, założyliśmy nowy siłownik i nie zgadniecie, co się stało. Skrzywił się przy pierwszym użyciu. Co się później okazało? Przy poprzednim montażu, kiedy zakładany był wcześniejszy siłownik, który się wygiął, został popełniony błąd, nie wiadomo czy przez chłopaków zakładających, czy po prostu to tak przyjechało z Claasa, przepraszam, z Amazona. Chodziło o uchwyt. Uchwyt założony był odwrotnie, uchwyt siłownika, i przez to się wyginał, więc mamy w sumie nie bardzo, ale delikatnie wygięty siłownik, ale działający siewnik, co jest niezwykle pomocne w sytuacji, kiedy kolejny siewnik ulega awarii i to dosyć poważnej, bo coś się wykrzeczyło w Vaderstadzie. Zerwał się jakiś sworzeń w tylnym siłowniku, z tego co tłumaczył mi menadżer, przez co coś tam opadło, wygięło chyba zbiornik. Dodatkowo z tyłu cały ten aparat wysiewający też gdzieś w jakiś sposób został uszkodzony, więc mamy wyłączony z użytku siewnik na dłuższą metę, dłuższy czas, już w tym roku raczej nie posieję. Tu w okolicy możecie zobaczyć zaraz obok case'a Quadraka, który nie jest naszym case'em Quadrakiem. Po sąsiedzku ktoś tutaj robi. I nie wiem, czy to nie jest tak zwane mow plowing, czyli kurczę bardzo, bardzo głębokie, jakby, nie wiem, głęboszowaniem to ciężko nazwać, to jest coś takiego jakby jak to nazwać? Pod drenaż bardzo głęboko idą dwie czy trzy łapy w tym przypadku. No zobaczcie, jak on wolno jeździ. Bardzo wolno jeździ. Tam w okolicy widzę z broną aktywną jeździ jakiś case bądź New Holland, nie widzę dokładnie z daleka. A wcześniej tam orał. Chciałem wam nagrać jak orał, ale niestety nie było czasu. Więc mieliśmy wcześniej kończyć te siewy. W sensie była szansa, że zakończymy dzisiaj, a tym samym sposobem nic z tego nie będzie. Ja muszę dokończyć siać to, co Ed zaczął siać z użyciem Vaderstada. Więc parę hektarów tutaj doszło, a zbyt długo nie popracujemy pewnie ze względu na to ptactwo, więc też pewnie około godziny 19 będziemy musieli dzisiaj zakończyć. No ale cóż, jest jak jest.
Nie ma co narzekać, trzeba się dostosowywać do warunków, jakie panują i tyle. I robić swoje. Takiej perspektywy chyba nikt się nie spodziewał, można by powiedzieć powrót do korzeni, ale tylko chwilowy. Witam was z pokładu wspaniałego ciągnika, jakim jest JohnDeere 6215 R, nasza poczciwa 215. Chłopaki wałowali wczoraj do bardzo późna i teraz ja tylko przeprowadzam Erkę. Tom pojechał drugą, bo chłopaki popracowali do późna, więc śpią dłużej. Urwało mi niestety, ponieważ wyczerpała się bateria w GoPro. Tak jak mówiłem, przeprowadzam zestaw. Możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać, pszeniczka już rośnie. To jedno z pierwszych pól sianych jeszcze jak mnie tutaj nie było. Nie wiem, czy to siane było Vaderstadem, czy Amazonem. Tam w oddali koparka, ponieważ buduje się mieszkanie. Tutaj właściciela tego gospodarstwa tam na wzgórku ma być właśnie jego nowe mieszkanie. Będzie miał widok na całe jezioro, także fajne miejsce, fajna lokalizacja. Czekam teraz, żeby ktoś mnie wpuścił przez tą bramę. Tylko nikt telefonu nie odbiera. I czekamy później na części do... Czekam później na części do siewnika i dziś około obiadu może zaczniemy to znowu może zaczniemy to znowu siać. Otworzyli mi bramę, więc mogę wjeżdżać dalej. Nie wiem, kto tym busem jedzie. Czy on też tutaj jedzie? On też tutaj jedzie. Dlatego ją otworzył. A jak dobrze pójdzie, jutro powinniśmy się zakończyć. Wszystko wskazuje na to, że przed nami ostatnia, krótka podróż podczas ozimych siewów 2025. Zakończyłem nie bez problemów siewy na gospodarstwie Gantop i przenoszę się teraz na nasze rodzime, gdzie mam do posiania dwa kawałki. Nieduże, z tego co wiem, z tego co się orientuję, łącznie pewnie będzie może ze 20 hektarów do posiania, może troszeczkę więcej. Nie wiem, czy uda się dzisiaj, bo pewnie będziemy musieli zakończyć około godziny 18-19 ze względu na ptactwo. Ale jeśli nie uda się dzisiaj, dzisiaj mamy czwartek, uda się jutro. Jutro mamy piątek. Od niedzieli ma zaczynać padać, także można powiedzieć, że jest sytuacja idealna. Ale zobaczymy, na razie nie ma co zapeszać. Trzeba spróbować po prostu to ugrać, dokończyć, co zostało zaczęte. Później będziemy się zastanawiali, co dalej.
Kobiecino, nie rozwalę ci tego Porsche, nie martw się. O, tutaj Mitsubishi mi fajnie wyjechał. Miejsce zostawił, mądry pan. Ogarnięty, chwali się. Ed sieje Mzurim, może już skończył sianie, bo on miał jedno pole ponad 30 hektarów do zasiania. Wczoraj zaczął, mówił, że dychę położył. Więc na dzisiaj już może, kto wie, może już skończył, albo jest bliski końca. Także wszystko się dobrze układa tak naprawdę. Chłopaki wałują. Powinni skończyć raczej to gospodarstwo, na którym ja właśnie zakończyłem siew. Jeśli nie, to dokończą jutro, tak czy siak jutro też wałowanie powinni zakończyć, podejrzewam. Spokojnie, no ale jak będzie, tak będzie. Bez zakładania, bo z tym zakładaniem to różnie bywa. Fajnie się planuje, a potem wychodzi jak zwykle. Ale jeszcze ładne widoki na ostatnim polu sianym mamy. Nie wiem, czy zobaczycie w GoPro, ale tam się ktoś balonem wzbija w powietrze. Coraz wyżej, coraz wyżej. Fajnie to wygląda. O, widać, jak teraz mu daje ognia. A my straciliśmy sygnał RTK na chwilę. Ale wrócił. Czyli to tylko chwilowe. Chyba ostatnie pole moje, tak mi się wydaje, bo te dwa, co miałem posiać, to drugie to Ed sieje, więc chyba to by było na tyle. Chyba że jest coś, o czym nie wiem. Niemniej to się okaże. Na razie siejemy i będzie jak będzie. Ptactwa pełno, ale tam gdzie sieje Ed, tam gdzie ja sieję tutaj, to nie widać. O, Alan mnie teraz nagrywa, operator ładowarki. No nie ma co nagrywać, Alan, to gówno jest, a nie traktor. Okej. Case z Mzurim przede mną. Claas z Amazonem w konwoju. To nie oznacza nic innego jak koniec siewów w roku 2025 ozimych. Zostały nam jeszcze jakieś takie delikatne dosiewki, gdzieś tam chłopaki jakieś mijaki porobili na początku siejąc w pierwszych dniach, to dla mnie na jutro. Ale nie będzie tego jakoś strasznie dużo, więc można powiedzieć, że oficjalne siewy zakończone. Mam nadzieję, że wam się cała seria podobała, że się fajnie oglądało. Na zachętę możecie zostawić standardowo pod filmem łapkę w górę, użyć funkcji podbij. Dla dodatkowych ochotników też polecam napisanie komentarza. Także ja się z wami żegnam, bardzo wam dziękuję i do zobaczenia. Kto wie kiedy, może dopiero na wiosnę. Zobaczymy.